Cześć, ja się nazywam Natalia Hołownia, a to jest podcast ikony stylu lat 90. i 2000. I kochani, jest to ósmy i ostatni epizod trzeciego sezonu. Wybaczcie mi głos, jestem po ostrej grypie i mam nadzieję, że nie będę wam tu prychać i kichać, a po prostu jak najlepiej opowiem o dzisiejszej bohaterce, którą jest Krystyna Aguilera. Gdy pod koniec lat 90. na scenę wkroczyła niepozorna blondyneczka z klubu myszki Mickey, mało kto przypuszczał, że wyrośnie z niej prawdziwa diwa. Krystyna Aguilera no bo oczywiście o niej mowa zaczynała u boku równie młodziutkiej Britney Spears oraz Justina Timberlake'a. Cała trójka nosiła w programie Mickey Mouse Club grzeczne cukierkowe ciuszki, niebieskie jeansy, Kolorowe t-shirty, sneakersy, kurtki jeansowe i zawsze perfekcyjny uśmiech. od typowy styl amerykańskich nastolatków z sąsiedztwa. Ale Kristina już wtedy miała ten błysk w oku oraz wokal, który naprawdę potrafił zwalić z nóg. W 1999 roku świat usłyszał jej solowy singiel Jeannie in a Bottle i ujrzał osiemnastolatkę o dość niewinnym wizerunku... Aspirującej księżniczki popu. W klipie Aguilera wiła się na kalifornijskiej plaży w białym kroptopie i pomarańczowych spodniach typu cargo. Tańczyła beztrosko w blasku zachodzącego słońca, pokazując kowy brzuch. Przeczysywała palcami półdługie, platynowe włosy. Słodki uśmiech, odsłonięty pępek, błyszczyk na ustach, skóra muśnięta słońcem. Oto Krystyna Aguilera, debiutantka, Dziewczyna jakby żywcem wyjęta... Z magazynu dla nastolatek. I choć tekst piosenki, czyli You Gotta Rub me the right way, mrugał okiem do nieco starszej publiczności, i miczekilly był wtedy słodki, czysty, bezpieczny, innymi słowy, idealny, jak na absolwentkę Disney Channel oraz idolkę nastolatków. Nie prowokowała, no może troszeczkę. Bo było w niej coś kurczę takiego zadziornego, coś co jednak wyraźnie odróżniało ją od Britney Spears, co sprawiało, że wydawała się od niej ciekawsza. Sama pamiętam, że coś w Jeannie mnie intrygowało i że czułam, że ta dziewczyna jeszcze sporo namiesza. Niemal natychmiast po premierze pierwszego singla, które słychać było serio wszędzie... Krystyna Aguilera dołączyła do Panteonu Nastoletnich Gwiazd. Oczywiście porównania z Britney były wszechobecne, przodowało w tym brawo. No bo wiadomo, obie piękne blondynki o tych samych korzeniach, obie robiły u Disneya. Wydawało się więc, że idą łeb w łeb. Ale Aguilera miała zamiar udowodnić, że nie da się wtłoczyć w żaden schemat. Już rok po swoim debiucie zrzuciła dziewczęcy mundurek na rzecz zdecydowanie bardziej drapieżnego luku to nie był jeszcze szczyt jej możliwości. To dopiero przed nami. Ale już wtedy Aguilera pokazała pazurki. Na gali MTV VMA 2000 pojawiła się w oszałamiającej czarnej sukience z ekstremalnymi wycięciami, która odsłaniała jej brzuch i ukazywała paski od stringów. Tak jest, Christina zaprezentowała tak zwane whale tail na długo zanim stało się to modne. No bo w erze Yertükei niestety pokazywanie majtek było modne. I to wraca, słuchajcie. Ta słynna stylizacja z widocznym g-stringiem wywołała mieszankę euforii i skandalu. Aguilera, choć wciąż nastolatka, pokazała tym samym, że ma odwagę, by grać z wizerunkiem Lolitki. Dodajmy, że tę, tu w cudzysłowie dziwską, jak nazywały ją media, sukienkę zaprojektowała jej ówczesna stylistka Trish Somerville. Dopełnieniem tejże skandalizującej stylizacji były platynowe włosy z czarno-czerwonymi końcówkami, bardzo mocny makijaż smokey Eyes oraz złota biżuteria, w tym bardzo charakterystyczna dla końca lat 90. bransoleta na ramieniu. Pamiętam przywiozłam sobie taką z jerby i też dumnie nosiłam, naprawdę była to biżuteria absolutnie właściwa dla tamtego okresu. Po raz drugi Krystyna pokazała, że nie jest grzeczną dziewczynką na Galigrami w 2000 roku. Miała wtedy na sobie srebrzystą ultramini z motywem motyla od Versace. Była to sukienka wyglądająca, jakby uszyto ją z płynnego srebra. W dokładnie tej samej kreacji można było już podziwiać m.in. Naomi Campbell, a widowiskowa taka lejąca tkanina była olbrzymim hitem kolekcji Versace Wiosna-Lato 99. Każdy chciał mieć coś uszytego z tego materiału. Podobną kieckę miała zresztą Jennifer Lopez. Asymetryczny krój kreacji sprawił, że z przodu prezentowała się, no powiedzmy, względnie bezpiecznie, za to, gdy Krystyna się odwróciła, ukazywały się jej odsłonięte plecy, a na dole długość ultra mini. I w takim oto wydaniu, niczym ociekająca srebrem Syrena, Aguilera odebrała statuetkę Grammy dla najlepszej nowej artystki. Wyglądała niczym księżniczka Yer2K. Naprawdę, nawet Paris Hilton nie powstydziłaby się tej stylówki. Zresztą, chwilę potem w swoje urodziny paradowała w podobnej, odsyłam Was tutaj do odcinka o Paris Hilton i Nicole Ritchie. Tę nagrodę odbiera się tylko raz. Chciałam zostać zapamiętana tłumaczyła później Krystyna swoją stylizację. No i została. A potem szokowała już tylko bardziej. I robiła to celowo. Mając za nic to, co ktoś mógłby sobie o niej pomyśleć. Taka pierwsza wizualna, widoczna przemiana Krystyny Aguilery nastąpiła wraz z projektem Moulin Rouge. W 2001 roku Aguilera dołączyła do Mii, Pink, Lil' Kim i Missy Elliot w utworze Lady Marmalade, promującym słynny musical Baza Dormana z Nicole Kidman w roli głównej. Teledysk okazał się wizualną petardą. Krystyna wystąpiła w paryskiej scenarii kabaretowej, ubrana w efektowny bieliźniany gorset haftowany czerwonymi cekinami, karminowe satynowe rękawiczki i kabaretki wraz z pasami do pończoch, z burzą potarganych, karbowanych włosów w odcieniu blondu z pastelowymi pasemkami. Wyglądała niczym burleskowa królowa nocy, zadziorna, wyzywająca, seksowna no i ultra kobieca. Ten klip rozbudził jej apetyt na odważniejsze eksperymenty z modą i wizerunkiem. Wkrótce Aguilera przestała być kojarzona z grzeczną dziewczynką od Ginny in a Bottle, a zaczęła z dziką Christiną, pisaną przez X z przodu. Bo właśnie taki pseudonim przyjęła Aguilera, a zaczęła nawet tatuować go sobie na ciele. A fani? Oczywiście pokochali jej drapieżne Alterego. Drugi album Christine, Stripped z 2002 roku, był niczym manifest wolności muzycznej i modowej, oraz, jak potem tłumaczyła artystka, był odął do jej seksualności, której nie zamierzała się wstydzić. Aguilera zanurzyła się po uszy w estetyce lat 2000 i było naprawdę bardzo sexy: nisko opadające bojówki, mikromini, staniki i apaszki zamiast bluzek, obwieszanie się łańcuchami, piercing, solarium, dready, tudzież warkoczyki we wszelkich odcieniach z dominacją platynowego blondu. W klipie do Dirty zszokowała wszystkich. Ubrana z w czarny biustonosz sportowy, żółto-czarne spodnie od motokrosowych czapsów z literami Xtina, na pasku, a pod nimi stringi. No i wiła się w tym wszystkim spocona po ringu bokserskim, otoczona tumem tancerzy. Miała długie blond włosy, gdzie niegdzie splecione w warkoczyki, w dwóch kolorach, platyna przeplatana czernią, oraz ciężki rozmazany makijaż typu Raccoon Eyes. W klipie, moim zdaniem utrzymanym w duchu słynnego filmu Fight Club, Kristina wygląda, jakby ociekała potem, jakby była dosłownie dirty, a do tego oczywiście bardzo hot. Taki obrazek Good Girl Gone Bad wywołał totalną sensację. Konserwatywni rodzice bili na alarm, no bo przecież Christina, pisana przez X. Była idolką nastolatek. Telewizje cenzurowały momenty twerkowania w dirty, a media nie zostawiły na niej suchej nitki. Przywołajmy choćby Entertainment Weekly, który pisał o niej per obleśniara. Natomiast w talk show's rzucano komentarze typu dzika i prostaczka. Ale Aguilera niewiele sobie z tego robiła. Ja po prostu święcie wierzyłam w swoją wizję, która polegała na walce o seksualność, wspominała potem. I faktycznie Dirty przez dwa R okazało się tak zwanym momentem fuck it w jej karierze. Momentem buntu przeciw wymogom grzecznego popu, w którym wcześniej musiała tkwić. Jak tłumaczyła potem w rozmowie z Vogue US, nie była już niewolnicą wytwórni, a tym samym grzecznego popowego wizerunku. Wraz z klipem do Dirty narodziła się więc nowa Krystina. Wulgarna dla jednych, a dla innych wyzwolona, autentyczna i bardzo sexy. Publiczność była tą zmianą początkowo trochę zdezorientowana, ale też zafascynowana. Wkrótce odważny, mocno kiczowaty, ale i równie mocno bazujący na trendach year to k styl, Christina zaczął być powszechnie naśladowany i parodiowany. Cóż, widać było, że Krystyna chce wyrażać siebie, nie chce być kopią innych gwiazd popu. Na gali MTV VMA 2002 pojawiła się w swojej najbardziej chyba kultowej stylówce red carpet z tamtego okresu. Miała na sobie naprawdę mikroskopijną jeansową spódniczkę, oczywiście z niskim stanem, szal przewiązany na piersiach i udający top, czarne skórzane kozaki do kolan i kaszkiet typu Newsboy przekrzywione na głowie. Po prostu, gdyby moda Year stała się ciałem, byłaby agilerą. Dzieńcowa mini ledwo zakrywała biodra, piersi niebezpiecznie wysuwały się z za tego niby topu. No i jeszcze włosy, miks, platyny i czerni w luźnych półwarkoczykach. Jezu, czego tam nie było? A jeszcze był kolczyk w nosie. W sumie w tamtym okresie Aguilera chwaliła się jedenastoma przekuciami, no a fanki oczywiście chciały wyglądać jak ich idolka. Akurat to nie było łatwe, bo na przykład w moim i chyba w większości liceów w Polsce w tamtych czasach farbowanie włosów i piercing były zabronione. Chwilę później Aguilera postanowiła, że nie będzie poprzestawać na półśrodkach i całe włosy, dotychczas blond, zafarbowała na krucze czarno. Wycięła też sobie grzywkę. Nieco wcześniej pojawiła się zaś na okładce magazynu The Rolling Stone nago, zasłaniając się tylko gitarą. A był to koniec 2002 roku, i artystka przeżywała absolutny szczyt swojej popularności. Natomiast latem kolejnego roku, Kristina, razem z dwiema koleżankami z branży dała całemu światu powód do niewybrednych plotek. Chodzi oczywiście o słynny występ na gali MTV-VMA, kiedy to księżniczki popu, Kristina i Britney, wystąpiły u boku królowej popu, Madonny. Aguilera i Spears pojawiły się na scenie w seksownych białych gorsetach, pończochach i z welonami. To był hołd dla pamiętnego występu Madonny z 1984 roku i oczywiste nawiązanie do jej kultowego klipu Like a Virgin, czyli jak dziewica. Gdy dołączyła do nich sama Madonna w czarnym fraku niczym pan młody, namiętnie pocałowała najpierw Britney, a zaraz potem Krystynę. I serio kochani, to nie był niewinny kis w policzek. Publika o nie miała. Telewizja niestety okradła nas trochę z tego doznania, bo pokazała w pewnym momencie, zamiast całujących się dziewczyn, reakcję Justina Timberlake'a. No ale i tak coś tam dało się zobaczyć. No ja pamiętam, oglądałam to live. Co ciekawe, w swoich niedawno wydanych wspomnieniach Britney Spears dokładnie opisuje ten występ i tę chwilę, ale zupełnie pomija udział Kristiny. Tak jakby była tam tylko ona i Madonna. Dlaczego? O to trzeba by zapytać Brit. Ale prawda jest taka, że akurat wtedy dziewczyny mocno ze sobą rywalizowały, bo Britney w końcu wyznała, że wcale nie jest dziewicą, a w klipie do Slave For You przywdziała zdecydowanie bardziej wyzywające wdzianko niż szkolny mundurek. Chciała być prowokacyjna Gagillera, ale to Krystyna była w tym bardziej autentyczna. A wracając do Krystyny, tego wieczoru tylko umocniła swój status kontrowersyjnej królowej sceny. Szokowała inaczej niż Britney, tańcząca na scenie z pytonami. Aguilera poszła raczej w brudny seks i wizerunek tzw. Rebel Girl. Były to dwie zupełnie różne drogi, obie, jak wiemy, ikoniczne. Trzeba jednak pamiętać, że Aguilera miała nie tylko w cudzysłowie brudną stronę równolegle z Dirty, na listach pojawiła się bowiem Ballada Beautiful. Boże, strasznie nie lubiłam tego kawałka, no ale doceniałam teledysk. Otóż w tym klipie Christina jest niemalże naturalna. Siedzi w przyciemnionym pokoju w prostym makijażu, obserwując ludzi różniących się od ogółu: osoby LGBTQ+, dziewczyna z wyraźną anoreksją, chłopaka poprawiającego sobie urodę. Kristina wystąpiła tu ubrana skromniej niż zwykle, a jej włosy mają bardziej stonowany odcień blondu. Zero dziwniej. No bo jakby nie o nią tym razem chodziło. Ten klip był swoistą odtrutką na ociekający seksem Dirty, w którym grała pierwsze skrzypce. Tymczasem teledysk do Beautiful zadedykowała społeczności LGBTQ+, za co otrzymała zresztą wyróżnienie Glad Media Awards. Ten wizerunkowy dwugłos Aguilera, z jednej strony skandalizująca Christina pisana przez X, z drugiej wrażliwa dusza, sprawił, że fani poczuli z nią głębszą więź. Była autentyczna, bo pokazywała i siłę, i słabość. Jak powiedziała po latach Demi Lovato, łatwo mówić że dziedzictwo Krystyny to tylko głos, ale dla mnie to coś znacznie więcej. Nauczyła mnie, by nigdy nie przygaszać swojego blasku i zawsze być sobą, czy chodzi o seksualność, czy pewność siebie. Ta szczerość, wyrażana także poprzez modę i wizerunek, uczyniła z Krystyny idolkę nie tylko ludzi z mojego pokolenia, czyli dziś około 40, ale i dla wielu artystek, które weszły na scenę długo po niej. Widzę choćby Miley Cyrus. Po erze albumu Stripped. Aguilera zaskoczyła kolejną wizerunkową woltą. Zostawiła za sobą przybrudzone przedmieścia spelunkowe kluby, stringi na wierzchu i kolczyk w nosie, a przeniosła się do świata dawnego Hollywood. W 2006 roku, wydając album Back to Basics, zafundowała nam istny retrospektakl. Platynowe loki ułożone w fale niemal niczym Marilyn Monroe, karminowe usta, czarna kreska na powiece, Christina przymieniła się w rasową pin-up girl. Oraz diwę zarazem. Inspirację czerpała z jazzu i bluesa, co słychać było w muzyce, ale i widać w modzie. Chciałam wykorzystać elementy muzyki, która mnie ukształtowała z lat 20., 30., 40 i przefiltrować je przez współczesność, mówiła. Udało się dokładnie tak, jak chciałam. Jej ówczesny makijażysta Christopher Buckle wspominał, że pod względem wizerunku Krystyna nie boi się absolutnie niczego. Kocham Krystynę. Jeśli chodzi o makijaż, nic jej nie przeraża. No, może poza naturalnym lukiem. żartował. Faktycznie w tamtym okresie Aguilera niemal nie pokazywała się bez czerwonej szminki i perfekcyjnej kreski. To była jej zbroja sceniczna. W teledysku do Candyman bawiła się estetyką Pin-up Girl i tańczyła swing w mundurku w grochy. Z kolei klip Ain't No Other Man pokazał ją jako seksowną diwę kabaretową w stylu retro-glam. Jej stylistka Trish Somerville dbała by w każdej scenie dopracowany był najmniejszy detal. Od woalek postylowe, mikrofonowe standy, niczym z dawnych klubów jazzowych. Christina żyła tą stylizacją. Na rozdania nagród przychodziła w sukniach godnych złotych czasów Hollywood. Na gali Grammy w 2004 roku miała na sobie eteryczną, lawendową suknię z frędzlami, piórami i perłami, niczym z lat dwudziestych. Dodajmy, że był to projekt Donatelli Versace z którą wtedy bardzo często współpracowała, wystąpiła nawet w kampanii Domu Mody Versace. Na MTV VMA 2006 roku pojawiła się natomiast w złotej, bogato zdobionej kreacji z głębokim dekoltem, w retro blond falach oraz czerwonej szmince i totalnie przypominała Marilyn Monroe. Jej ówczesny wizerunek dopełniały często akcesoria w stylu retro. Futrzane tole, długie rękawiczki, diamentowe kolie. Publiczność przecierała oczy ze zdumienia. Czy to jest ta sama dziewczyna, która kilka lat wcześniej hasała półnaga i oblepiona potem w teledysku Dirty? A jednak to była Aguilera. Istny, wizerunkowy kameleon, jak się mu okazało. A najważniejsze, że naprawdę w każdym tym imidżu była przekonująca. Swoje nowe retrowcielenie tłumaczyła po latach tak. Projekt Back to Basics, postaw z radości i miłości. Bo była wtedy w dobrym momencie życia i chciała pokazać swoją jaśniejszą, pogodniejszą stronę. Mimo zmiany estetyki na zdecydowanie bardziej klasyczną, Krystyna Aguilera wciąż lubiła przemycać odrobinę pikanterii. Występy z tamtych lat to więc mieszanka klasy, ale i zmysłowości. Na rozdaniu Złotych Globów Krystyna potrafiła więc pojawić się w satynowej sukni niczym Rita Hayward, by potem na scenie burleskowo zrzucać boa z piór. W 2007 roku oddała hołd Jamesowi Brownowi na galigrami, wykonując brawurowo ponadczasowy hit It's a man's, man's, man's world, a była ubrana w elegancki biały frak i kapelusz, które to zrzuciła w kulminacyjnym momencie utworu, odsłaniając błyszczącą, obcisłą i ultra kobiecą suknię. Pewna teatralność i seksapil. Te dwie cechy, charakterystyczne dla scenicznej Agilery, obecne były u niej zawsze, niezależnie od epoki, którą akurat się inspirowała. Zawsze byłam osobą, która kocha eksperymenty, kocha teatr, lubi tworzyć fabułę i grać postać. W klipie albo na scenie. Cóż, jestem performerką z natury, mówiła w jednym z wywiadów. A jednocześnie powoli dojrzewała, nie tylko jako artystka, ale też jako kobieta. I zaczynała coraz bardziej lubić siebie bez tych wszystkich upiększeń. Doszłam do punktu, w którym poczułam wyzwolenie, mogąc to wszystko z siebie zrzucić i pokazać, kim jestem naprawdę. Pokazać moje naturalne piękno, mówiła na łamach magazynu Paper. Mimo to dodawała ze śmiechem: "Ej, ale bez obaw, nadal uwielbiam mieć zrobioną twarz. Nie myślcie sobie, że schowam pędzle na zawsze." No bo Krystyna Aguilera to kochani taki chodzący paradoks. Naga dusza w pancerzu z tekinu i brokatu. Do 2010 roku Krystyna Aguilera zdążyła przejść chyba więcej metamorfoz niż niejedna gwiazda przez całą karierę. W ciągu tej jednej dekady była lolitką w jeansach zbuntowaną Kristiną przez X w skórzanych czapsach, retro-divą w czerwonej szmince, a nawet futurystyczną kobietą-wampem na moment. Bo tuż po płycie Back to Basics nasza nieposkromiona artystka zapragnęła kolejnej zmiany. Album Bionic z 2010 roku. Wprowadził klimaty elektroniczne i kosmiczne. No i trochę tutaj zarzucano Krystynie Aguilerze, że chce wybić się na trendzie, który wprowadziła do muzyki, mody, makijażu, w ogóle popkultury Lady Gaga. I rzeczywiście są momenty, kiedy te dwie panie są bliźniaczo podobne. W teledysku Not Myself Tonight Aguilera znów szokowała. Był lateks, były pejcze. Jej makijażysta poszedł na całość. Przyznał, że inspirował się stylistyką fetyszu i starego Hollywood równocześnie. Pomyślałem sobie, że ciekawie będzie przedłużyć makijaż poza powierzchnią twarzy. Zrobiłem jej więc kolczaste rzęsy 3D z kryształkami wystające kilka centymetrów poza oko niczym korona opowiadał. Dodał, że Kristina instynktownie wiedziała, jak pozować oraz poruszać twarzą, by wycisnąć z tego efektu maksimum. Rezultat Aguilera jako Taka cyberdomina, z jednej strony hołd dla ikony Hollywood, John Crawford, z drugiej, wyraźny ukłon w stronę Berlina lat 30. i fetyszu z podznaku Helmuta Newtona. Choć Bajonik nie powtórzyło sukcesów poprzednich płet, stylowo Aguilera znów pokazała, że nie ma dla niej rzeczy niemożliwych. Na gali MTV w 2010 roku artystka pojawiła się w luku idealnie podsumowującym jej przemiany. Włosy ułożone w retro, tak zwane Victory Rolls, i czerwone usta połączyła z ultra ultranowoczesną czarną suknią od Atelier Versace, na dole wyszytej jakby takimi lateksowymi piórami, której ramionczka wyglądały jak ciężkie metalowe łańcuchy. Wow! Stare jakby połączyło się z nowym, retrogram z futuryzmem. Krystyna z Krystyną przez X. Można było odnieść wrażenie, że ta dziewczyna. Przemieniła się już absolutnie we wszystko. I chyba właśnie dlatego zasłużyła na swoją gwiazdę w Alei Sław. Za kreatywność, moi drodzy. W listopadzie 2010 roku, tuż przed 30., Krystyna Aguilera odsłoniła swoją gwiazdę na Hollywood Walk of Fame w Los Angeles, ubrana jak na prawdziwą hollywoodzką ikoną, przystało. W klasyczną białą sukienkę, związaniem na szyi, trochę przypominającą tą ze słomianego wdowca, w której. Paradowała Marilyn Monroe, do tego szpilki w lamparcie cętki od Christiana Lubotę, karminowa szminka jako kropka nad i. Dziękuję, dziękuję Wam z całego serca, mówiła ze wzruszeniem do tłumu fanów zgromadzonych na ceremonii, trzymając za rękę mamę i brata. Tym samym Krystyna Aguilera oficjalnie dołączyła do grona legend pop kultury. Po 2010 roku styl Krystyny nadal ewoluował, no bo czy ktoś taki jak ona potrafi przestać zaskakiwać i się zmieniać? Już kilka lat później zdarzyło jej się wystąpić publicznie niemal całkowicie te bez krzykliwego makijażu. Na przykład na okładce Paper Magazine w 2018 roku pokazała piegi na swojej nieskazitelnej alabastrowej cerze i udowodniła, że pod warstwą make-upu kryje się naturalne piękno i pewność siebie dojrzałej kobiety. To jest chyba moja ulubiona jej sesja w historii. A równocześnie, gdy przyszła moda na nostalgiczne powroty year 2K, Aguilera z chęcią sięgnęła do własnej szafy wspomnień. Na People's Choice Awards w 2021 roku wykonała wiązankę swoich największych hitów, ubrana w kostium ewidentnie inspirowany Ero Dirty: czarno-żółty gorset, rozszerzane spodnie i czapsy niemal identyczne jak te z 2002 roku. Publiczność oszalała, no bo oto Krystyna znów była dirty i pokazała tym samym młodszym pokoleniom, kto naprawdę rządził stylem na początku milenium. Można śmiało powiedzieć, że Krystyna Aguilera sama stała się dla siebie najlepszą inspiracją. Niezależnie czy wspominamy jej czarne pasemka i stringi z 2000 roku, czy czerwone usta i hollywoodzkie loki z 2006, jedno jest pewne. Stylowe wcielenia Aguilery na zawsze zapisały się w historii popkultury, bez względu na to, jak kiczowate były. Jak brzmi jej własne motto, whether you like me or hate me, this is me. I za to bezkompromisowe podejście do wizerunku, pokochaliśmy ją na zawsze. Choć jej styl może niekoniecznie. Bardzo wam dziękuję za ten odcinek oraz cały sezon ikon stylu lat 90. i 2000. Pozdrawiam serdecznie, Natalia.